Witam na drugiej części warsztatów biblijnych Bądźcie zawsze gotowi. Ta część warsztatów będzie poświęcona drugiemu listu świętego Piotra. I tak jak w poprzedniej części będziemy krótko omawiać sobie zagadnienia związane z tym listem, a potem zobaczymy kilka ćwiczeń, które będą związane właśnie z treścią tego listu. No i te warsztaty, tak jak poprzednia część, będą służyły jako przygotowanie do ogólnopolskiego konkursu wiedzy biblijnej. W poprzedniej części też krótko mówiłem o sobie, więc teraz tylko przypomnę, że jestem związany z tym konkursem od już kilkunastu dobrych lat. Obecnie współpracuję z oddziałem łódzkim Civitas Christiana, właśnie przygotowując warsztaty biblijne przygotowujące do tego konkursu. Opracowujemy różne materiały, również ten warsztat jest tego owocem. Krótki plan tego spotkania, czyli znowu krótkie wprowadzenie do drugiego listu świętego Piotra, dosłownie kilka zdań. I potem część zasadnicza tych warsztatów, czyli ćwiczenia, przeróżny sposób pracy z tekstem biblijnym, tak aby zobaczyć, w jaki sposób jestem już przygotowany do tego tekstu, ale również aby odkryć, w jaki sposób mogę się przygotowywać do etapu czy szkolnego, diecezjalnego, czy potem tego finałowego ogólnopolskiego. To, co ważne, można przygotować sobie coś do pisania, jakąś kartkę, długopis, oczywiście Pismo Święte i tak jak zawsze zadanie, które będę proponował, które będę przedstawiał jako ćwiczenie do sprawdzenia, do przerobienia, będę dawał chwilę czasu, potem będziemy szli dalej. Gdyby ktoś potrzebował więcej czasu na odpowiedź, na zastanowienie się, można sobie tą prezentację, ten film zatrzymać pauzą i puścić w odpowiednim momencie, kiedy będziecie już gotowi pójść dalej. To, co jest bardzo ważne, to to, że drugi list świętego Piotra nieco różni się od pierwszego. To znaczy przede wszystkim cel tego drugiego listu jest bardziej apologetyczny, czyli autor tego listu stara się obronić wiarę, wiarę chrześcijańską przed pojawiającymi się różnymi fałszywymi nauczycielami, którzy mieli tezy, które podważały, negowały niektóre, ale główne prawdy wiary. Czyli tak jak pierwszy list był raczej parenezą i umocnieniem, tak drugi jest obroną wiary, umocnieniem chrześcijan, ale właśnie w walce z herezjami czy fałszywymi poglądami. Pierwszy list powstawał pod koniec życia apostoła Piotra lub nieco po jego śmierci, natomiast drugi list datowany jest już na przełom pierwszego i drugiego wieku. Zatem tutaj autorem na pewno będzie ktoś, kto należał do grona współpracowników świętego Piotra, spisując jego naukę, jego katechezę, jego odpowiedzi na pojawiające się poglądy, natomiast wydaje się, że nie jest to już bezpośrednio święty Piotr. I adresaci tego listu to chrześcijanie, którzy otrzymali dar wiary. Czytamy to w pierwszym wersecie tego listu.
Do tych, którzy od sprawiedliwego Boga i Zbawcy Jezusa Chrystusa otrzymali wiarę równie cenną jak nasza. Czyli w pierwszym liście Piotr wskazywał konkretne wspólnoty rozproszone w Azji Mniejszej. Drugi list ma ten wymiar bardziej powszechny, czyli zaadresowany jest do wszystkich, którzy wierzą, którzy otrzymali dar wiary od Boga. I ten list jest dosyć krótki. Natomiast tematy wynikające ze struktury listu, tak jak czytamy we wprowadzeniu do, do tego listu, to przede wszystkim obrona autorytetu apostolskiego i biblijnego, wskazanie na właśnie rangę tych rzeczywistości, przestroga przed fałszywymi nauczycielami i tymi tezami, które oni podważali, zwłaszcza jeśli chodzi o sąd, o karę za swoje postępowanie, jak też i nagrodę za swoje postępowanie w życiu. No i oczywiście podważali naukę o ostatecznym przyjściu Chrystusa, dlatego autor tego listu poświęca znaczną część swojego tekstu właśnie tej nauce o paruzji, o przyjściu Jezusa Chrystusa jako czymś pewnym, czymś, czego należy się spodziewać i co nie, nie może być negowane, coś, co się na pewno wydarzy. I przechodząc już do pierwszej takiej próby praktycznego zmierzenia się z tym tekstem, w pierwszym rozdziale, już w wersetach trzy jedenaście, widzimy bardzo ciekawą taką myśl autora mówiącego o rozwoju życia chrześcijańskiego, w którym wskazuje on cnoty, które chrześcijanin powinien rozwijać, nabywać, wypracowywać w swoim życiu, tak aby właśnie się rozwijać, tak aby wzrastać. Ten katalog liczy siedem cnót, a w Piśmie Świętym cyfra siedem ma ten taki wymiar pełności, czyli chodzi o ogólny, pełny, całkowity rozwój. I choć wymienianych jest tylko siedem cnót, nie jest oczywiście katalog zamknięty, ale taki bardzo indywidualny wybór autora tego tekstu, który zachęca, aby te konkretne cnoty praktykować na drodze rozwoju życia chrześcijańskiego. Nie znaczy, że nie można innych, ale te wskazuje jako sposób szczególny, wyjątkowy, potrzebny, być może wynikający z praktyki życia tej wspólnoty, w której wzrastał, w której przebywał, w której żył na co dzień. Co więcej, te cnoty, które podaje, one są wymienione w bardzo konkretnej kolejności, tak aby jedna cnota, którą się wypracuje, jedna jakaś sprawność duchowa stawała się podstawą dla kolejnej, aby z jednej cnoty wypływała kolejna, tak aby właśnie chrześcijanin w ten sposób wzrastał i się rozwijał. I pierwsze zadanie, które chciałbym zaproponować, to właśnie, aby połączyć te cnoty, które są wskazane w tym liście świętego Piotra.
Co łączy się z, co należy dodać do prawości, do opanowania, do wiary, do wytrwałości, do poznania, do życzliwości braterskiej, do pobożności. Czyli należy te cnoty ze sobą połączyć, co wynika z której, w jaki sposób autor tego listu je łączy. Zostawię dziesięć sekund i po, po chwili puszczę dalej ten tekst, tak abyśmy zobaczyli prawidłową odpowiedź. Prawidłowa odpowiedź przedstawiana jest przez autora tego listu w taki sposób, że do prawości należy dodać poznanie, do opanowania wytrwałość, do waszej wiary prawość, do wytrwałości pobożność, do poznania opanowanie, do życzliwości braterskiej miłość, a do pobożności życzliwość braterską. Drugie zadanie, które wiąże się z tym pierwszym zadaniem, z tym połączeniem tych cnót, polega na tym, aby ułożyć je w sposób chronologiczny. Od czego chrześcijanie powinni rozpoczynać rozwój życia chrześcijańskiego, tego rozwój życia duchowego, w ujęciu proponowanym przez autora drugiego listu świętego Piotra, czyli co jest pierwsze, co potem, co potem, co potem się dokłada do samego końca, czyli ułożyć te siedem cnót w kolejności wskazanej przez autora drugiego listu świętego Piotra. I znowu dziesięć sekund na to, żeby się zastanowić. Jeśli ktoś potrzebuje, można sobie to zatrzymać i potem puścić na dalej. To zadanie powinno być już dużo prostsze, bo możemy zobaczyć elementy, które się powtarzają i prawidłowa kolejność, o której mówi nam list, brzmi następująco. Dołóżcie wszelkich starań, aby do wiary waszej dołączyć prawość, do prawości poznanie, do poznania opanowanie, do opanowania wytrwałość, do wytrwałości pobożność, do pobożności braterską życzliwość, do życzliwości braterskiej zaś miłość. Gdy bowiem będziecie je mieli, i to w obfitości, nie uczynią was one bezuczynnymi ani bezowocnymi przy poznawaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Kolejne zagadnienie, które od razu pojawia się jako pytanie, to jest temat, który pojawił się już w pierwszej części tych warsztatów. To znaczy zarówno pierwszy, jak i drugi list świętego Piotra bazuje na tekstach ze Starego Testamentu, przywołuje pewne wydarzenia czy pewne osoby ważne w kulturze żydowskiej, ważne w historii zbawienia dla Żydów, a potem jakby również dla chrześcijan, dlatego że ich sytuacja, ich wydarzenia zapowiadały pewne rzeczywistości duchowe związane właśnie z Jezusem Chrystusem, ale także z życiem chrześcijańskim. Dlatego również autor drugiego listu świętego Piotra nawiązuje do niektórych postaci biblijnych Starego Testamentu, ale również Testamentu Nowego. I pytanie brzmi, jakie postacie biblijne przywołane są w liście świętego Piotra? Chwilka na odpowiedź i będziemy szli dalej. Prawidłową odpowiedzią są następujące postacie: Noe, Lot, Balaam, syn Bosora i apostoł Paweł. Te postacie są przywoływane przez drugi list świętego Piotra. Głównym albo jednym z głównych tematów tego drugiego listu są również fałszywi albo kłamliwi nauczyciele. I możemy zdefiniować właśnie tych ludzi, których autor nazywa fałszywymi, kłamliwymi nauczycielami, na podstawie jego wypowiedzi. Oni wywodzą się ze wspólnoty chrześcijańskiej. Cechuje ich to, że wprowadzają podziały. W swojej drodze, mimo że wychodzą ze wspólnoty chrześcijańskiej, de facto wypierają się Jezusa Chrystusa. Ich styl życia, chciwość, rozwiązłość seksualna jest absolutnie antyświadectwem, co jest niemoralna, niegodna naśladowania. I to, co jest bardzo ważne i podkreślane w wielu miejscach tego listu, odrzucają ci nauczyciele ideę kary za czyny, ale przede wszystkim czynią to dlatego, że wcześniej odrzucają rzeczywistość sądu Bożego. Twierdzą, że sądu Bożego nie będzie. Dlatego nie będzie również kary za czyny, a w związku z tym możemy żyć w sposób taki, jaki chcemy. Stąd bierze się ten właśnie niemoralny styl życia. I wśród wielu ich nauk występuje również obietnica wolności, takiej wolności od wszystkiego, która absolutnie nie ma pokrycia z rzeczywistością. I w związku z tymi nauczycielami fałszywymi chciałem zaprosić do zadania, które będzie polegało na tym, aby połączyć wypowiedzi na temat tych fałszywych, kłamliwych nauczycieli, które występują w tym liście. Czyli autor w wielu miejscach tego listu charakteryzuje, mówi o tych nauczycielach, co się z nimi dzieje, co się z nimi wiąże, jaki wyrok ich czeka. I w związku z tym należy te wypowiedzi, które tutaj są pomieszane, połączyć. Czyli wypowiedzi z kolumny pierwszej z wypowiedziami z kolumny drugiej, tak aby stanowiły jedno spójne zdanie, jedną spójną, logiczną i zawartą w tekście tego listu wypowiedź na temat fałszywych nauczycieli. Poprawna kolejność, poprawne połączenie tych zdań wygląda następująco. Wyrok na nich dawno już zapadł i czeka ich zagłada, czyli odpowiedź jeden C. Zuchwalcy i pewni siebie nie boją się nawet znieważać istoty niebieskie, czyli odpowiedź dwa E. Nawet wspólny posiłek potrafią zamienić w orgię, czyli trzy D. Doświadczeni w chciwości uwodzą istoty słabe, czyli odpowiedź cztery A. I na koniec pięć B, czyli ci ludzie są jak wyschnięte źródła i chmury, pędzone wichrem, ich przeznaczeniem największe ciemności. pięć B. Pozostając przy tej tematyce właśnie fałszywych nauczycieli, druga propozycja pewnego zadania zmierzenia się właśnie ze znajomością ich czy nauczania, czy tego, co wskazuje o nich autor tego listu. Odpowiedź na pytania otwarte. Na jakie wydarzenia ze Starego Testamentu wskazuje autor, ukazując realność kary pochodzącej od Boga? Fałszywi nauczyciele twierdzili, że sądu nie będzie, kary od Boga nie będzie. I w jaki sposób autor tego listu przekonuje, że ta kara nastąpi i na jakie wydarzenia Starego Testamentu w związku z tym wskazuje w swojej argumentacji. I drugie pytanie z tym związane. Kogo i dlaczego w tych wydarzeniach ze Starego Testamentu, przywoływanych w tym drugim liście jako argument, że sąd się wydarzy, że kara jest realna, uratował, zachował Bóg? Czyli dwa pytania. Na jakie wydarzenia ze Starego Testamentu wskazuje autor, ukazując realność kary pochodzącej od Boga? I kogo oraz dlaczego zachował w tych wydarzeniach Bóg?
Odpowiedź na pierwsze pytanie brzmi: autor wskazuje na potop oraz zniszczenie Sodomy i Gomory. I w tych wydarzeniach zachował, w pierwszym przypadku potopu zachował oczywiście Noego, a wraz z nim kilka osób. Autor mówi osiem osób wraz z Noem. Dlaczego go zachował? Dlatego, że Noe nawoływał do sprawiedliwości. Był człowiekiem wybranym przez Boga, żył blisko Niego i nawoływał do sprawiedliwości. W drugim wydarzeniu, czyli w przypadku spalenia Sodomy i Gomory, zniszczenia Sodomy i Gomory, Bóg zachował sprawiedliwego Lota i autor tego listu, drugiego listu świętego Piotra, wskazuje, że zachował dlatego, że Lot cierpiał z powodu rozwiązłego życia niegodziwców i ubolewał nad tym z całej swojej duszy. I chciałbym zaproponować jeszcze jedno pytanie, właśnie dalej w tym wywodzie na temat konieczności tego przyjścia Jezusa, że będzie paruzja, kara, ocalenie, sąd, jakby zwalczając czy takiej odpowiedzi na te poglądy tych fałszywych nauczycieli. Autor również mówi o tym, dlaczego ta paruzja, to przyjście Jezusa Chrystusa się opóźnia. I autor tego listu pokazuje dwa argumenty, tłumacząc, dlaczego paruzja, to przyjście powtórne Chrystusa na ziemię się opóźnia, ale nadal jest pewne. I bardzo bym prosił właśnie o odpowiedź na pytanie, jakie są to te dwa argumenty, których używa autor tego listu. Prawidłowa odpowiedź. Czas u Boga ma wartość względną, to znaczy, tu mamy fragment z Pisma Świętego, jeden dzień u Pana jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. I drugi argument, to znaczy Bóg daje szansę nawrócenia wszystkim ludziom. Jest tylko cierpliwy wobec nas i nie chce, aby ktokolwiek zginął. Pragnie, by wszyscy się nawrócili. Czyli paruzja opóźnia się dlatego, że dla Boga czas jest rzeczywistością zupełnie inną niż ta, którą my odkrywamy i przeżywamy. Oraz jest to okazja do tego, abyśmy my, jako ludzie wierzący, mogli się nawrócić, mogli wstąpić na drogę sprawiedliwości. Kolejne ćwiczenie, które chciałbym zaproponować w ramach tego warsztatu, to jest pytanie, kto jest autorem tych słów, kto to powiedział. Będę pokazywał slajd, w którym będzie jakiś konkretny fragment, a na kolejnym będzie oczywiście odpowiedź, kto jest autorem tej wypowiedzi, tego zdania. Więc pierwsze, to jest mój syn umiłowany, w którym sobie upodobałem. Kto to powiedział?
Oczywiście odpowiedź jest Bóg Ojciec. Jest to fragment z Ewangelii, która jest przytaczana przez autora drugiego listu świętego Piotra. Kolejna wypowiedź. Pies powraca do tego, co zwymiotował, a świnia umyta do kałuży błota. Komu przypisywana jest ta wypowiedź? Zgodnie z tym, co znajdujemy w przypisach do tego fragmentu, jest to najprawdopodobniej przysłowie ludowe. I kolejny fragment. Co się stało z obietnicą Jego przyjścia? Ojcowie nasi pomarli, a tymczasem od początku świata nic się nie zmienia. Kto to powiedział? Prawidłowa odpowiedź to szydercy, drwiący i ulegający własnym pożądliwościom. Natomiast to, co jest bardzo ważne w tym fragmencie, to też, że to można nazwać po prostu ci fałszywi, kłamliwi nauczyciele. Czyli ci, którzy podważali naukę właśnie o przyjściu powtórnym Jezusa i o realności kary. I kolejne zdanie, kto to powiedział? Pan wcale nie zwleka z dotrzymaniem obietnicy. Poprawna odpowiedź: Święty Piotr albo po prostu autor tego listu. I ostatnia rzecz, którą chciałbym Państwu zaproponować w ramach takiego przygotowania do tego warsztatu, chciałbym zaproponować pytania otwarte z tego tekstu. Kilka pytań, w których odpowiedzi będziemy udzielać A, B lub C. Na jakie wydarzenie powołuje się autor drugiego listu świętego Piotra, uzasadniając swoją wiarygodność i twierdząc, że był naocznym świadkiem? Czy chodziło o przemienienie na górze Tabor, spotkanie ze zmartwychwstałym, czy powołanie przez Jezusa? Oczywiście prawidłowa odpowiedź to przemienienie na górze Tabor. Tam autor tego listu, właśnie przypisywany Piotr, był naocznym świadkiem przemienienia, objawienia się chwały Jezusa. Jakim wyrażeniem kończy się drugi list świętego Piotra? Jakie jest ostatnie zdanie, wyrażenie w tym liście? Łaska z wami, pokój wam, amen.
Prawidłowa odpowiedź to Amen. Autor kończy w ten sposób właśnie swój list do ludzi wierzących. Amen. Kolejne pytanie. Do jakiego listu podobny jest pod względem treści, a nawet wykorzystuje i zawiera w nim te same argumenty, co drugi list świętego Piotra? Do jakiego listu jest podobny? Do pierwszego do Koryntian, do listu świętego Judy, czy do drugiego listu świętego Jana? Drugi list świętego Piotra podobny jest do listu świętego Judy. I kolejne pytanie. O kim drugi list świętego Piotra mówi obdarzony mądrością, umiłowany nasz brat? Czy w ten sposób określany jest Sylas, Paweł, czy też Jakub? Poprawna odpowiedź, oczywiście w taki sposób autor tego listu określa świętego Pawła. I kolejne pytanie. Jakiego obrazowego porównania ciała ludzkiego używa autor drugiego listu świętego Piotra, wskazując na jego przemijalność? Czy w ten sposób używa porównania do trawy, do namiotu czy do piasku? Poprawna odpowiedź, oczywiście chodzi o namiot. Autor tego listu, mówiąc, że za niedługo odejdzie z tego świata, właśnie mówi o tym, że jego życie jest jak namiot i będzie on zwijany, będzie kończył swoje życie. I ostatnie pytanie, które chciałbym zaproponować. Jakie zwierzę przemówiło i upokorzyło Balaama? Czy była to oślica, czy był to wąż, czy była to gołębica? Poprawna odpowiedź, oczywiście do Balaama przemówiła oślica. Bardzo dziękuję za udział w tej prezentacji, w tym warsztacie. Mam nadzieję, że te zadania w jakiś sposób również przybliżyły tematykę tego listu i pomogły się do niego przygotować w kontekście właśnie konkursu. I życzę wszystkim powodzenia, aby obcowanie ze Słowem Bożym, tak jak mówimy w modlitwie, było takim pożytkiem doczesnym w ramach tego konkursu, żebyśmy zdobywali jak najwyższe laury i pokonywali wszystkie zadania, ale też było pożytkiem duchowym, abyśmy stawali się ludźmi, którzy żyją Słowem Bożym i wiedzą, co Pan Bóg przez nie do nas mówi. Bardzo dziękuję i życzę wszystkim powodzenia.